Czas nieludzkiej ziemi na Syberii. Przetrwaliście, przetrwaliście czas wojenny, powojenny. Wielu z Was również doświadczało różnego rodzaju prześladowania w czasach, kiedy powstawała Solidarność, czyli czterdzieści lat temu. Dla młodzieży, która tutaj jest zgromadzona, pewnie te opowieści to jak z czasów dinozaurów, no ale my to już jesteśmy takie, tacy troszeczkę dinozaury. Kochani, bardzo Was serdecznie proszę, tak jak mówiłem w kościele na koniec mojego, mojej, mojej informacji, mojej, mojego kazania, bardzo byśmy byli wdzięczni Wam, żebyście byli jeszcze z nami, żebyście byli świadkami współczesnej historii, bo ona wcale się nie kończy, a dalej trwa i zawsze są potrzebne przykłady bycia, życia z miłością do ojczyzny, z miłością do własnej rodziny, z miłością do Kościoła i wiary. dwudziestego w stulecie Bitwy Warszawskiej za wybitne zasługi w krzewieniu idei i czynów żołnierza polskiego. Zarząd Związku Piłsudczyków Rzeczypospolitej Polskiej nadaje Krzyż Stulecia jako odznaczenie kombatanckie dla całokształtu na sztandar Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Poczet sztandarowy do odznaczenia wystąp.
Oczy baczność. Na ramię broń. Na wprost. Marsz. Prezentuj broń.
Bardzo proszę wiceprezesa Okręgu Żołnierzy Armii Krajowej o wystąpienie do odebrania dyplomu.
Dziękuję ślicznie. Służbę ojczyźnie i Panu Bogu.
Poczet sztandarowy po orderowaniu wstąp.
Na ramię broń. Tył zwrot. Na wprost marsz.
Krzyż Związku Piłsudczyków następującym osobom. Asysta pocztu sztandarowego schować szablę do odznaczenia wystąp.
Na wprost marsz.
Młodszy inspektor Piotr Lewandowski. Łukasz. Asysta pocztu sztandarowego po odznaczeniach wystąp. Wstąp.
Tył zwrot. Marsz.
Na moją prośbę i kontrasygnatę Zarząd Związku Kombatantów czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Poznaniu w roku stulecia Bitwy Warszawskiej i w roku stulecia również tego trwającego niepodległościowego Rzeczypospolitej Polskiej nadaje medal pamiątkowy stulecia niepodległości Polski następującym osobom. Pani Irena Horban, córka Władysława. Pani Barbara Rapińska, córka Aleksandra. Bardzo proszę, piękne panie, o wystąpienie do odznaczenia.
Z wielką przyjemnością Pani Irena.
Bardzo się, bardzo mi miło, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję serdecznie.
Pani Natalia, z wielką radością, z podziękowaniem za wiele lat i służby, i pracy. Proszę bardzo, to dla Też uchwałą numer dwadzieścia jeden z lutego bieżącego roku w stulecie Bitwy Warszawskiej i w okresie stulecia Niepodległości nadajemy złotą odznakę Krzyża Stulecia Niepodległości Polskiej dla pan Ryszard Ostrowski, pan Robert Falkowski, pan Łukasz Kudlicki, pan Bartek Gryczko oraz pan Krystyn Giza. Bardzo proszę odznaczonych o wystąpienie.
Służbę ojczyźnie. Dziękuję bardzo.
Działalność w kierunku Niech Bóg błogosławi Panu rodzinie.
Pan Anielisto, za wszystko dobre. Najlepszego. Niech Bozio błogosławi.
Bardzo dziękuję, tylko nie wiem, czy ja zasłużyłam na to.
Nie.
Również z odsłonięciem dębu poświęconego Sybirakom w osiemdziesiątą rocznicę deportacji na wschód. Nie było z nami pana starosty z powodu wiadomych obowiązków, chociaż bardzo, bardzo chciał być. Proszę Państwa, w imieniu pani prezes Teresy Brackiej, Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Rodzina Policyjna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć z siedzibą w Katowicach oraz w imieniu własnym jako przewodniczącej Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Rodzina Policyjna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć oddział w Warszawie chciałam na ręce pana Krzysztofa Rymuzy przekazać taki okolicznościowy numizmat wybity z okazji osiemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej, ale też i trzydziestolecia Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Rodzina Policyjna tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć z wyrazem podziękowania za dotychczasową owocną współpracę, okazywane zrozumienie, doskonałą atmosferę kontaktu. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za zrozumienie. Naprawdę nie mogłem tym razem, ale zawsze byłem dotychczas. Dziękuję bardzo.
Zabrania głosu, ale chciałabym w imieniu wszystkich, którzy dzisiaj otrzymali takie wyróżnienie, podziękować właśnie księdzu Krzysztofowi i wszystkim, którzy o nas pamiętali. Chciałabym powiedzieć, że dla mnie osobiście, która przeżyła całą wojnę, przeżyłam wstrząs września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, a potem przeżyłam, jak wiadomo, K P R L, okupację P R L. Jest to dla mnie dzień wyjątkowo uroczysty, wyjątkowo piękny, dlatego że moje rodzeństwo, moja rodzina, wszyscy brali udział w walce o niepodległość i ci dawni dziadowie, i ci najbliżsi. Dlatego ja starałam się całe swoje życie Wykonywać to, o, czego, o, o czym mnie uczyli, czego mnie uczyli. I dlatego dla mnie Sybiracy i ci wszyscy, którzy walczyli o niepodległość, są bohaterami. Tak jak pięknie powiedział prymas Wyszyński, mimo że ginęli, mimo że umierali w cierpieniach, są zwycięzcami. To są słowa Wyszyńskiego, które właśnie niedawno przeczytałam i jestem pod, pod wrażeniem tych słów. I uważam, że my, jako to pokolenie, no bo nas jest dużo, tych, którzy widzieli wojnę, którzy przeżyli wojnę, musimy uczyć, musimy dbać o to, żeby młodzież nasza rozumiała przeszłość, rozumiała to, co przeżyliśmy my, walkę o niepodległość, cierpienia i trud.
Sztandar Okręgu Warszawskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej wyprowadzić.
Prawo, zwrot. Za mną. Marsz.